Witam serdecznie z tej strony Papaja7, a to jest właśnie kolejny odcinek z Wolf Game. To jest ostateczne zakończenie, można powiedzieć, Dino. Podgłosiłem sobie teraz mikrofon, powinno być lepiej mi słychać. Dlaczego tak mówię? Ponieważ to jest właśnie ostateczny jakby koniec sezonu czwartego, mógłbym tak powiedzieć. Dlatego w tym ostatecznym dniu mogę pootwierać te wszystkie rzeczy, które mam z właśnie tego sezonu. Znaczy dokładnie jeszcze się nie skończyło, w sensie pole jest dalej aktywne, zakończy się za jeden dzień 12 godzin. Ale jakby sezon się skończył, już prestiżu się nie dostaje, już nagród więcej nie możemy zdobyć, już talentów nie możemy aktywować, zdezaktywować chyba. Już nie możemy ulepszać behemotów, bo tu pokazuję oczywiście, ale nie mogę tego już użyć, jak możecie zauważyć. Już koniec. Już nie można. Więc potwierdzamy sobie, odbierzemy sobie tutaj nagrody. Wszystko, co oczywiście nie było odebrane. Czyli tutaj z kampanii. Odbierzemy sobie tutaj nagrodę do nagród. Wiadomo, to już wiecie o tym, że tutaj są te rzeczy, ale jakby chcę już wszystko, jakby wszystko pododbierać, co jest oczywiście dostępne. Kamień milowy, nie zrobiłem tego, no, nie warto to było. To miałem już zrobione, więc jakby to mnie zdziwiło. To zrobiłem jakby, ale straciłem bardzo dużo zasobów, więc to moim zdaniem nie było opłacalne. To miałem zdobyte, też nie wiem jak. Ale podbieramy sobie właśnie teraz klejnoty. Możemy sobie kupić diamentowe klucze. Wszystkie diamentowe klucze, ponieważ teraz bodajże właśnie dostęp do tego. Tutaj kupimy sobie właśnie tą i chyba odbierzemy sobie ten tron. Tak myślę. No odbieramy. Jeszcze mam 1200 monet Pazura Bestii. Tylko właśnie nie wiem na co mogę kupić jeszcze. Niby tajemni ten zwój byłby spoko.
Chyba wszystko mógłbym, bo tak naprawdę oprócz tego, bo to jest bez sensu moim zdaniem. Jeszcze się zastanowię, ile mi zostało dokładnie? 600, dobrze. Czyli właśnie dlatego talenty nie można chyba resetować. A poza tym się nie opłaca tego kupować, to jest bez sensu. Bo normalnie ja nie mogę ulepszyć, jak widzicie, etapu rozliczenia. Osiągnięcia. Nie wiem, czy to jeszcze mogę zrobić. 580, ale bodajże jak teraz tu wejdę sobie i będę chciał zaatakować jakieś zwierzę, byle jak, obojętnie jakie, to już bodajże tego nie będę mógł zdobyć. Odbierzmy sobie, sprawdźmy. Osiągnięcia, no i już tego nie zdobędę. Ale tutaj są nagrody. Właśnie tutaj są nagrody. I sobie podbieramy wszystkie, jakie są. Czyli w sumie tylko 3. Nie zdobyliśmy niestety wieży żywiołów, czy jakby ten najważniejszy punkt. Znaczy tylko raz zdobyliśmy. A teraz zdobywamy nagrody jakby pocieszenia. Chociaż te klejnoty są naprawdę najwięcej warte. I odłamki. Reszty niestety się nie udało. A szkoda. Cóż. Wydarzenia już się zakończyło. Powrót do życia już też się skończył. I teraz oczywiście stąd odbierzmy sobie to, co udało mi się odebrać. Czyli dostałem 80 odłamków rysia i takie właśnie wszystkie nagrody. Dodania gwiazdek to oczywiście średni bursztyn się najbardziej opłaca w tym momencie tylko. No. Tak naprawdę najważniejsze nagrody to jest właśnie ta skrzynia, Creole Clip i właśnie ryś. No i oczywiście te godziny czasu. Zgłoś. Zobaczmy, czy coś dostanę. Nic nie dostałem. Okej. Czyli teraz z Legionu. Zobaczmy, co dostanę przez cały ten okres. Wiadomo, ja tam odbierałem. Powiedzmy ten. Teraz zobaczmy. O kurcze. 470 pazurów bestii. 2000 średniego zasobu. O. No cóż. <laughs> Już tego już nie wykorzystam niestety.
A szkoda. No cóż. To jest najważniejsze w tym momencie. No i silne zasoby. No. Tak to właśnie wygląda. Tutaj już mam wszystko podbierane. No i zobaczmy, ile teraz mam. No i teraz mam 1137, więc tak naprawdę teraz mógłbym odebrać właśnie te meteoryty i demoniczny owoc, ponieważ to mi się bardziej opłaca. Tego mi się nie opłaca, bo mam praktycznie 3000 tego, a w następnym sezonie będę mógł sobie poodbierać znowu te rzeczy, więc sobie oszczędzam. Tak, może oszczędzać. Niby w teorii mógłbym tutaj, ale czy się to opłaca? Nie opłaca się moim zdaniem. No cóż, ale teraz mogę właśnie sobie tu ulepszyć, ponieważ właśnie mamy to 20 tysięcy. Mamy teraz właśnie zwiększoną o jedną gwiazdkę. Jeszcze tylko 3 razy mogę. No, więc na ten moment tak to właśnie wygląda. Mogę VIP-a 12 ulepszyć w końcu. Mam tyle tego, że ja sobie zrobię rzut ekranu. I co? I odbieramy. Więc zacznijmy sobie od VIP-a. 30 tysięcy dostałem za same 50, czy tam piątki. To jest niesamowite. No i 94. Mamy to. VIP 13. I sobie możemy odebrać po raz kolejny. I teraz właśnie mamy kolejne właśnie darmowy czas i kolejne odłamki. To jest niesamowite. Tu się dostaje takie rzeczy. No i 22. No i to tak naprawdę tyle. Mam właśnie VIP-a 13.
I na ten moment nie będę zużywał klejnotów, ponieważ właśnie klejnotów mam sporo. Jeszcze tutaj poczekajcie, sprawdzę, mam 80 właśnie rysia. I tak jak mówię, ja to wykorzystam teraz te wszystkie odłamki, gdyby się udało zdobyć na lepszego bohatera, który oczywiście będzie w sezonie 7. Teraz będę właśnie oszczędzał te odłamki ze względu na to, żeby... Bo potrzebuję 42 odłamki jakby, czy tam 36 bodajże. 42 albo 36, nie pamiętam jak to było, żeby ulepszyć samych tych na jeden jakby właśnie Gwiezdnego Ducha. A zasoby mam aktualnie tak to wygląda. Jak sobie tak przeliczyłem na klejnoty, to powinienem wbić VIPa 14. Właśnie teraz to zrobię i wam dam znać. Właśnie tyle, jeżeli dobrze <laughs> policzyłem, powinienem mieć klejnotów na właśnie VIPa 14. Jeżeli dobrze się nie mylę, bo jak sobie teraz to odejmiemy 5, 2, 3, 2, 5, 5, to będzie minus 240. No. Co sobie bym zapisał jeszcze raz. Czy miał być plus? Nie, nieważne. Bo sobie zapiszemy po prostu. Nieważne. To będzie właśnie plus, nie minus. Moja matma jest super. No, czyli 805, 940 będę miał, gdybym zużył teraz wszystkie klejnoty, czyli będę miał VIPa 14 i zabraknie mi dosłownie 200 tysięcy klejnotów albo ogólnie punktów, żeby wbić VIPa 15. Więc pewnie za niedługo, jak będzie wydarzenie, które każe zużywać klejnoty, to ja zużyję. Żeby tylko zdobyć właśnie tego VIPa 14. Czyli tak naprawdę 50 tysięcy w teorii mógłbym zużyć, żeby mieć właśnie tego VIPa 14. Znaczy ogólnie klejnoty jakby ogólnie zużywać. No, także tak to właśnie wygląda.
No, więc mi się wydaje, że zakończyliśmy bardzo dobrze to wydarzenie. Moim zdaniem było bardzo przyjemne. I tyle myślę. Liga Wojny Zimowej, jeszcze mogę wam powiedzieć, się skończyło. W sensie rozgrywki grupowe. Teraz będzie odpoczynek i przygotowanie, więc tak naprawdę dopiero będziemy 12 sierpnia rozgrywać kolejny atak, kolejną wojnę zimową, top 32. Wtedy niestety mnie nie będzie, albo będę spróbował na telefonie się połączyć, ale jeżeli chcecie usłyszeć, co mówię, no to najwyżej dajcie znać w komentarzu, a jak nie chcecie, tylko dźwięk, bo niestety problem jest taki, że na telefonie są dwie opcje u mnie i dźwięk, albo sam dźwięk w systemu, albo mikrofon bez dźwięku. Będę musiał posprawdzić, może się uda mi jakoś ogarnąć, żeby mieć dźwięk i głos. A tak to na przykład bym tylko pokazywał mniej więcej walkę, ale mi się wydaje, że nagrałbym sam głos bez dźwięku niestety. I bym właśnie pokazywał wszystko, co tam jest możliwe. Zdobyć 10 tysięcy punktów i przejść dalej. Nie będzie mnie 12 i 19, do 26 będę już. Czyli te trzy ostatnie powinien być, jeżeli oczywiście te dwa wygramy. A potem mistrzostwo, jak wam pokazywałem, no tu jest nawet 100%, tutaj byłem właśnie takie, kto by się spodziewał. No, 3, 9, 1, 5. Tak jak wam powiedziałem, za wygraną jest oczywiście to, Król Zimy, a to jest właśnie tron, który jest tutaj gdzieś dokładnie, bo tu jest właśnie sezon trzeci, a tu jest gdzieś sezon czwarty. Nie wiem, gdzie jest ten sezon czwarty. Tutaj. To jest sezon właśnie czwarty. Bardzo ładny też tron. Oczywiście chciałbym ten zdobyć, bo ten jest ładny też. I tutaj jest właśnie nazwa klanu, tam chyba też powinna być. No i plus 15% do ataku. No cóż. Zobaczymy, tylko trzeba 10 tysięcy punktów zdobyć i wygrać mistrzostwo. Więc myślę, wydaje, że to by było na tyle.
To był właśnie sezon czwarty, zakończenie. Żegnamy się tak naprawdę z sezonem czwartym. Już nie będę nagrywał, jak tutaj będziemy przychodzić, albo dogram właśnie jakąś taką dogrywkę po prostu dogram, jak się zakończył, ale to jest bez sensu, bo już teraz to robiłem, a to się niczym nie różni, po prostu się zamyka, nas po prostu ładuje do naszego domu, jak można tak powiedzieć, jak zwał, tak zwał. I tyle. Więc widzimy się tak naprawdę za niedługo, a później oczywiście będzie sezon piąty. Zobaczymy. Wydaje mi się, że za niecały miesiąc. Obstawiam za około 2-3 tygodnie. Niecałe. Także dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!